Take every one of those damn things down. Does he know that Wesker was my father?
What is that?
Leon, where are you? Chris. Now move! Get the hell out of there! Biohazard six.
Więcej zgonów mam, a sześć zgonów. Myślałem, że więcej będzie.
Spokojnie, Shanti, to się jeszcze wyrówna, wyrówna się. Nie ma co dmuchać.
sześć, sześćdziesiąt dziewięć procent celności.
Dokładnie, to się wszystko wyrówna. Trzeba dać czas. <laughs> No co, jedziemy dalej, nie?
Mamy... No, mamy tą samą rangę chociaż.
No właśnie, także. Nikt tu gorszy, gorszy nie był, panie.
I prawie tyle samo ten zabitych przeciwników.
No, prawie, prawie wszystko dokładnie. No, komputer ocenił, że to sama ranga też. Zgony nie zostały, wiesz, wliczone. trzydziestego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. Wipe Chiny.
Piers.
Sir?
What happened to Ada Wong?
You remember. Captain?
Where is she?
She's leading Neo Umbrella. All these terrorists are...
She in the city or not?
She's been sighted several times since the attacks began. Yeah, she's here.
Tell the men we're moving out.
Yes, sir.
Okej.
You to hell, Wong.
Niech cię slak. Slak slakiem, ale my amunicji nie mamy.
No, dramat. Ale może zaraz nadrobimy.
Um, jedyne co możemy, panie, nadrobić, to tylko atako, atakiem w zwarciu.
Też będziemy mieć takie miotacze ognia jak oni. Może by nam pożyczyli.
O. No, wi-, widzisz, jak miotacz ognia pomaga im.
Shit.
Alpha to H Q, we're engaging a hostile. Pierce, Marco, everyone on me. We're going after that thing. You heard the man, people. Let's move! Go!
Okej.
<clears throat>
Nigdzie amunicji oczywiście. Super partia.
Zaraz coś znajdziemy, ale zanim znajdziemy... Kto pierwszy na plac zabaw? Dawaj, ścigamy się.
Ja się nie ścigam. Raz, że nie mam amunicji, a dwa, że, że, że nie mam amunicji. <laughs>
No bo ja się chętnie tutaj trochę pobawię. Idę najpierw na tego misia, na pandę.
Szczerze? To ja, to ja już widziałem, jak ty się bawisz. <laughs>
Zaje, zajebiste. Nie, ja chcę, ja chcę jeszcze raz, nie, ja to muszę zrobić, muszę spróbować. Ale nie, nawet nie mogę, mogę?
O, a propos.
A nie, mogę. Dobra. To jeszcze raz, Chris.
<laughs> Uwielbiam to po prostu. Widzę, że Shanti, że czuje się we własnym żywiole.
No, wiesz jaka zajebista zabawa? Nie, no ja muszę jeszcze raz spróbować. Nie, nie byłbym sobą, gdyby nie spróbował trzeci raz. Ja chcę jeszcze raz. Dajesz, Chris.
Dobrze.
Dobra, to teraz idę jeszcze na zjeżdżalnię.
Można zjechać?
No, oczywiście.
<laughs> A my, myślałem, że zjedziesz ten.
Jupi, ej, ale fajnie.
Myślałem, że zjedziesz, e, wiesz, tak jak dzieci, na, du- na, tył, <laughs> na, na tyłku.
Piers też może, tylko że on inaczej zjedzie na tej zjeżdżalni niż Chris.
Tak?
Aha. Bardziej, bardziej komiczne.
Oj, oj, oj. Czekaj, jak bardziej komisję, to muszę spróbować.
Dobra, to patrzmy teraz na pana Maro. Patrzcie tylko na niego.
Da, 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 da.
Patrzcie. A Adam, Adam Małysz.
Ha, ale Adam Małysz, jestem Adam Małysz. Dokładnie, sto dwa metry. <laughs> Jedziemy z tym koksem.
Koniec, koniec już zabawy.
Dokładnie. Pobawili, pośmiali. Czas umierać. <laughs>
Dobra, tu wiem, że będzie gdzieś zielona roślinka, dokładnie tam.
Że co?
Zielona roślinka, aha.
Roślinka?
I chyba
O, panie, to już jest, to już jesteś, to już jest yy, urodzaj, powiem ci.
Okay, let's move in. Careful.
Kurczę, żebym miał na zapas jeszcze siedem tych granulek, to to nie może być. To chyba in, żeśmy grę zmienili, tylko nie wiem jak, jakim cudem.
tam jest jeszcze...
Bo to, to nie... Bo to już nie jest ten sam Resident.
Tutaj był też mm, wężona.
O, emblemat.
Ale marnujesz tą amunicję zamiast podejść i walnąć z ręki.
No, dokładnie. Param, pam, pam. Param, pam, param, pam. Dobra, to ciśniemy dalej.
<clears throat> Nie wiem, po co w ogóle wymyślili w tej grze, żeby wspólnie otwierać takie drzwi. Jakby nie mogli, nie wiem, jakichś drewnianych tu wstawić czy coś.
Panie, to nie Wiedźmin. To musi być normalnie stalowe, żeby wiesz, pokazać, że jakimi jesteśmy twardzielami, panie.
Uważaj, znowu gość tam. Nawet z dwoma rękami. Jeszcze mnie oko swędzi, muszę się podrapać po oku. O nie.
Aj, plecy zostały, o ła! No to już bolało. Zas we, wzie... O Jezus.
Aż ja dostałem.
Trzeba się, trzeba wspierać na zmianę, panie. No i tak było pięknie.
Zapomniałem, że mam shotguna i nikt mi o tym nie mówi.
Tak było pięknie. Tak się cieszyłem, że miałem siedem roślinek na zapas. A wszystko szlak trafił. Aj, panie. Złodziejstwo w tym kraju. Same bandyty. To jeszcze zmutowane.
Dobra, teraz pytanie, kto idzie na górę. Ja już się przygotuję może z wybuchowym granatem.
Nie wiem, poszedłem na górę. Ale ty też jesteś na górze. Dobra. Oż ty w dupę.
Uwaga, granat. Ładnie.
Dobra.
I o taką akcję mi właśnie chodziło. Już byłem na to przygotowany.
Wzór. Panie kolego. Jak byłeś przygotowany, to się chwali.
No i teraz.
<clears throat>
Już słyszę Chińczyków kłócących się po chińsku o bigos.
No, no bigos może nie, ale...
O chińszczyznę. Czekałem aż jebnie, jebnęło słabo.
Pierdut! Oż ty w dupę!
Ej, ja wiem, że tu będzie gdzieś też zaraz spray.
Mhm. Szkurna mać.
Dobra, ja idę po spray, ale to za chwilę, bo jeszcze tutaj... No właśnie, ja pierdzielę. Dobra, gdzie jest ten czerwony? Znaczy, zielony.
Ładnie. Kolejny robot. Robocysko. Dobra.
Kurde, jednym ciosem potrafi człowieka zabić. Nic znowu amunicji, pusty ekwipunek, jedna tylko zielona roślinka, gdzieś tutaj będzie zaraz spray.
Oj, przydałby się spray.
No, on będzie dokładnie tutaj w tym miejscu.
A, zajebiście. Dobra, to już, to już, to już jest coś, panie kolego.
No i znowu nie mam amunicji, z czego ja będę strzelał?
No ja do, do pistoletu tylko wziąłem.
No, zwłaszcza, że znowu się szykuje gruba akcja.
O, to jest gruba akcja, akcja za grubą akcją, powiem ci.
No ta gra tak ma, ją tak napakowali tym wszystkim, że tu co chwilę jakaś akcja, nie to co w piątce czy czwórce.
Wiesz, że na tym robalu, co nas zaatakował, też była fajna kontra. Nie pamiętam, jak to się robiło. Ale były fajne akcje.
They're alive! They went missing six months ago in Edonia.
Skąd on ma uprawnienia?
The Umbrella's after them. Captain! Spread out! Take every one of those damn things down.
Serio, wszystkie, ja nie mam amunicji, Chris.
<laughs> Ale muzyka to jest epicka.
Znaczy ty nie masz.
Pamiętam, że ona mi się tak po, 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 ten, podobała.
Captain, Marco, that's an armored chopper they brought in.
That rules out conventional arms.
We need to protect those two down there.
Jakby nawet nie mamy amunicji do zwykłych broni.
Nie, no ja do pistoletu akurat już znalazłem.
A...
Tu wszędzie są te skrzynki.
Forget the chopper for now.
O!
Engage the J'avo.
Właśnie tam są skrzynki, to ja idę tam teraz. Gdzie ty byłeś? No nie!
O, ja idę tam, gdzie ty byłeś.
Kurczę, Pierce.
Co tu się dzieje? Do mnie, nie strzelać do mnie.
Uwielbiam tą muzykę tutaj, co jest. To jest epicka. Przestań do mnie strzelać!
That's it. Here. I can't reach those two on the radio. They're not responding. What should we do? We wipe out the hostiles. After that, they're on their own.
Dobra.
Dobra, pomóż Charlie.
Jeden z głowy.
Tutaj tam jest dużo amunicji. A nie można wziąć.
Gdzie?
No tam, gdzie są ci żołnierze, na dole. O, czekaj. To sobie akurat wezmę. Mogę jednak wejść. Tylko że ja nikogo nie zabiłem, chodzę jak debil. Strzelają do mnie. A ja nikogo nie widzę.
No.
Kurczę, gdzie oni są? Tutaj. Ukrywałem się przede mną. Oż ty w dupę.
Kurde, trochę ich jest.
Never seen a mutation like that before.
No.
Reed, uplink a reading to H Q. Already on it, sir.
Ja pier...
Co tu się wyprawia? Gruba akcja. I jeszcze ten cholerny śmigłowiec na śmigłowcu też są.
Noż nie mogę go, kurczę, ty! Przestrzelić, mnie cały czas powala.
Dobra, załatwiony. Cho- chociaż nie mam już amunicji do niczego.
Dobra, dzięki.
To jest dopiero dramat. A trzeba się śmigłowcem zająć, bo na śmigłowcu też są te koniki polne.
Dobra. O, te koniki polne też w ogóle. Pierwsza klasa, kurczę, przestrano... przestarności. Noż przestaniesz do mnie strzelać. Tająca purchawo.
Jednego jakiegoś załatwiłem z noża. Kurde, kolejne koniki polne.
O, zapowiada się impreza ostra.
O, ty tu jesteś. O, do karabinu. Super.
No, ja do strzelby dostałem.
Zawsze to coś.
Dobra, kolejny do, do piechu.
O, o! O S.
Wow.
Dobra, dzięki.
Masz zastrzyk adrenaliny.
Ciekawe.
Ten jak mnie zaskoczył.
Pięknie.
Super. Do pistoletu zostawił. No jakoś to idzie, chociaż kurde. Tej amunicji za bardzo nie ma.
Ja już straciłem i spray, i te lecznicze gówna, wszystko, nic nie mam. A jest tam na dole tak dużo, że skpina.
No ja bym się na swoim miejscu gdzieś skrył. Pod tym dachem na przykład. No, gościu.
Tylko że widzisz, jestem na tej pozycji, ale nie wiem do, do kogo strzelać, nie? Tam schodzą na dół. Wejdziesz tutaj, żeby spojrzeć na dół, to cię helikopter przestrzeli. O, właśnie.
Nie wiem, ja mam wrażenie, że tylko my we dwóch tutaj działamy. Bez nich. Reszta to tak strzela. Udają, że coś działają.
Powiem ci szczerze, że to chyba ty tylko działasz, bo ja nawet nie wiem, do kogo strzelać, nie?
Do śmigłowca.
A jak już strzel, ojej.
Bo na śmigłowcu są te koniki polne.
O, jak próbowałem strzelić, to nie mam amunicji. <laughs> Ja pierdzielę. To było piękne. O Jezus, jeszcze mnie nogą. Ja pierdzielę. Masakra tutaj się dzieje, serio.
Dramat.
No. Było tak pięknie i się zesrało.
No to ja sobie tam jakoś radzę.
Captain, it's Marco. That's an armored chopper they brought in.
That rules out conventional marks.
We need to protect those two down there.
Tylko cały mój zespół z Pierce'em na czele sobie nie radzą.
Forget the chopper for now. Engage the J'avo.
Dokładnie.
Dobra, ja może na początek pozbieram się gdzieś tą amunicję i spierdzielam tam z powrotem na dół.
Nie tak samo.
No, Chris, nie wchodź mi tutaj. Nie chciałem tu wchodzić.
Captain, Keaton here. I can't reach those two on the radio. They're not responding. What should we do?
A, chciałem ich uderzyć, super.
We wipe out the hostiles. After that, they're on their own.
Zwykła amunicja do pistoletu. Możemy i też się tak bawić.
Dobrze, że, że w ogóle coś dają. Sherry tam słyszę, że obrywa.
No, no nie, no nie jedyna jest, która obrywa. To widzę ją.
No to jej pomachaj przy okazji. Pozdrów ją ode mnie.
Szlak. Ten helikopter to jest taki kurna irytujący.
Trochę tak. Widzę cień konika polnego.
Never seen a mutation like that before. Reed, uplink a reading to H Q.
Ja pierdzielę.
Already on it, sir. Be careful. These suckers can really jump.
Ale mi wywaliło w oczy. Tym flashem. Dobra, jeden z głowy. Ale prują.
Okej. Strasznie. Ten helikopter oczywiście, nie?
No, on jest najgorszy. No teraz to jakoś idzie.
No. Chyba w tym miejscu będziemy jakoś tą pozycję musieli chyba utrzymać.
No myślę, że to jest najlepsza pozycja. Jesteśmy bardziej ukryci.
Tak, to jest jakaś paranoja. Z tym helikopterem przynajmniej, nie?
No, bo zobacz tylko, jak on w ogóle pruje. Do shotguna jeszcze mam trochę tej amunicji. Ja pierdzielę, jak oni prują. Dobra, w końcu oberwałem.
No tak, nie, mo nie mogło być tak pięknie.
Nie, żebym się cieszył z tego powodu.
Zaraz przylezą chyba. Już skaczą te kurcze gówna do nas. Dobra, ładnie. Niepotrzebnie jeden pocisk poszedł w piździet.
<clears throat> Ładnie.
Dobra.
Do karabinu trochę amunicji zostawił.
Upsi. Nie wiedziałem, nie wiedziałem, co się dzieje, nie?
Dobra, ja panuję nad sytuacją. Super. No jakoś to teraz idzie. Dobre miejsce na ukrywanie się.
Na kontratak. Że tak się wyrażę.
Co się stało? Co ty, Chris, wyprawiasz?
Nie wiem.
A, nie mam amunicji. No i to o to chodziło. Teraz mamy tylko te cele oznaczone. Użyłem spraya, bo niedługo i tak zaraz znajdziemy kolejny chyba spray. Z tego co pamiętam. I oczywiście dla mnie granatnik będzie.
Super. To się chwali, panie.
Bo, bo to będziemy mieli chyba... Znaczy na pewno. Drugą sekwencję z tym śmigłowcem, ale to już będziemy musieli się z nim wtedy na poważnie rozprawić.
Nie no, przesrany moment. Jedyne, co mi się podoba, to muzyka zajebista jest tutaj. Ach, tym timing to mamy zajebisty.
Wie,
Wow!
wiesz, akurat mi się nie udało go załatwić, bo śmigłowiec mnie oślepił.
Oj.
Ja już nie daję rady.
Och. Dobra.
Nie mam amunicji, muszę się bronić nożem.
Kurczę, mam do karabinu jest na szczęście trochę. Pięknie. Wow! Przestaniesz. Dobra, ładnie.
Wiesz co jest najlepsze? Ja jak się rozpędzasz, to wali mu z barka.
No, widziałem właśnie. O, jest. Widziałem.
Czasami to jest dobry sposób. Wszystkiego, kurde, trzeba próbować, jakieś taktyki swoje.
Mi, mi się najbardziej by chciało te kontry takie fajne, ale to jest ciężkie, żeby zrobić, nie? W ogóle jest, a na tym najcięższym poziomie trudności to jeden cios, że nie wykonasz tej kontry i nie masz już połowy życia, nie?
No lepiej nie ryzykować, bo wiesz, więcej zdrowia stracisz niż zdziałasz coś.
No, a... Ale tak to te kontry są mega widowiskowe. Na każdego przeciwnika.
W ogóle też jest każda animacja pod, pod daną kontrę. Ale no timing musisz mieć, jeżeli nie wykonasz, no to, to giniesz. Na niższych poziomach trudności jeszcze rozumiem, ale nie na tym. Dobra, jeszcze dwóch kurwiszonów, ale oni chyba kręcą się, kręcą.
No, oni są na śmigłowcu. Cholera.
Co, mamy ich rozwalić, czy co?
No, musimy. Tylko nie wiem, czy oni cały czas będą na tym śmigłowcu, czy w końcu zejdą do nas.
Trzeba tam... W ogóle nie mam pozycji do strzału, serio.
Dobra, jakoś udało mi się jednego załatwić.
Dobra, jednego...
Jakimś cudem.
Okej.
No to kto się zajmie tym jednym? Oczywiście, że ja.
Gdzie on jest? Tutaj, czekaj. O! Dzień dobry.
Kurde.
A nie mam amunicji. Nie mam amunicji do niczego, nie?
No. Ja mam tylko ten. Jedną zieloną roślinkę i jeden nabój w komorze. W pistolecie.
Ciekawe, jak my go rozwalimy te teraz.
No i ktoś go w końcu rozwali. A, myślałem, że to będzie szczęśliwy strzał, ale nie.
Nie wiem, czy ryzykować. Gdzieś znaleźć tę, tą amunicję. O! Dobra, chyba się udało.
No, ktoś go załatwił.
No właśnie.
The chopper's pulling back. That'd be too easy. Come on, keep moving. Captain, you should escort those two out of here. They'll never survive on their own. We're moving out. Let's go. We're gonna blow the door. Get ready.
No, jakoś daliśmy radę.
O, ale ja, ja już nie mam ammo i ty też nie masz ammo.
No spoko, zaraz nadrobimy. Będą zaraz tam dalej.
Komplet.
O, widzę Jake'a sobie tam paraduje. I wchodzi Sherry po drabince z pistolem w ręku.
Pistolem. Punkt kontrolny, super.
Wiesz, taka, taka ciekawostka, bo w tym momencie byśmy mogli zobaczyć.
Idę, idę.
Legs are like, like a grasshopper's. I don't care what they are, as long as they stay dead when you kill them.
Co zobaczyć?
Bo ten... Teraz tutaj widzieliśmy Jake'a i Sherry, a jakby grali inni gracze, to byśmy teraz tych dwóch graczy tutaj widzieli, albo jednego. Ale no cóż, nikt nie grał.
Nikt nie zna, dokładnie.
Raz mi się udało trafić, chyba grałem w kampanię Leona. To było oczywiście na konsoli.
Mhm.
No i chyba spotkałem Chrisa, albo to było na